Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! Poczta Polska to instytucja o absolutnie strategicznym znaczeniu dla państwa, a obecnie jesteśmy świadkami wzajemnego oskarżania się Prawa i Sprawiedliwości z Koalicją Obywatelską o to, kto ponosi odpowiedzialność za tragiczną sytuację spółki, a prawda jest taka, że jedni i drudzy jesteście za to odpowiedzialni. Spółka odnotowuje coraz większe straty finansowe, jej infrastruktura jest przestarzała, a zatrudnienie drastycznie spada. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Poczta Polska zatrudniała osiemdziesiąt cztery tysiące pracowników. Na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było ich już tylko sześćdziesiąt sześć tysięcy, a w bieżącym roku planowana jest redukcja o kolejne dziewięć tysięcy. To oznacza dłuższe kolejki, opóźnienia w dostarczaniu przesyłek i coraz większe niezadowolenie społeczne. Przez lata mieliście czas, by przygotować pocztę do konkurencji z prywatnymi firmami, ale zamiast tego obsadzaliście jej kierownictwo partyjnymi nominatami. Brakowało inwestycji w nowoczesne technologie i realnej strategii rozwoju. Dodatkowo rosnące koszty pracy i energii, za które wspólnie odpowiadacie, jeszcze bardziej pogarszają sytuację finansową spółki. I kto na tym cierpi? Pracownicy, którzy są zmuszani do nadludzkiego wysiłku za niskie pensje. Poczta Polska musi istnieć. To jest kluczowa instytucja państwowa. Zamiast zwalniać ludzi, należy ją dostosować do dwudziestego pierwszego wieku i wprowadzić innowacje, które zapewnią jej przetrwanie i rozwój. Skończcie z politycznym rozdawnictwem i zastojem innowacyjnym. Do pracy.
Dziękuję bardzo.